Pingwin wybrał w swojej działalności rozliczenie w formie K P I R. Dzięki temu będzie mógł ujmować koszty w swojej działalności, aby w ten sposób obniżać dochód i podatek do zapłaty. Pozostaje jeszcze kwestia, czy rozliczać się tradycyjnie na zasadach ogólnych, czy w formie podatku liniowego. Przy zasadach ogólnych podatek od dochodu wynosi dwanaście procent lub trzydzieści dwa procent. dwanaście procent podatku płaci się przy dochodach do stu dwudziestu tysięcy złotych, a trzydzieści dwa procent podatku od kwot powyżej tej kwoty. Można wykorzystać kwotę wolną od podatku, która obecnie wynosi trzydzieści tysięcy złotych. Jest również możliwość wspólnego rozliczenia podatkowego małżonków. Oprócz składek na ubezpieczenie społeczne Z U S, konieczne jest opłacanie składki zdrowotnej w wysokości dziewięć procent od osiągniętego dochodu. Przy podatku liniowym podatek od dochodu wynosi dziewiętnaście procent i jest stały bez względu na osiągnięty dochód. Brak jest niestety kwoty wolnej od podatku. Nie ma również możliwości wspólnego rozliczenia podatkowego małżonków. Oprócz składek na ubezpieczenie społeczne Z U S, konieczne jest opłacanie składki zdrowotnej w wysokości cztery przecinek dziewięć procent od osiągniętego dochodu. Co ważne, po przekroczeniu dochodu w wysokości jednego miliona złotych powstanie obowiązek zapłaty tak zwanej daniny solidarnościowej w wysokości czterech procent. Opłacalność rozliczania się na zasadach ogólnych lub podatkiem liniowym warto skonsultować ze specjalistą. Pamiętaj, wybór odpowiedniej formy opodatkowania to ważna decyzja, której nie można pozostawić przypadkowi i która będzie miała później wpływ na oczekiwane dochody. Dziękujemy za obejrzenie i zapraszamy do śledzenia profili kanału firmowego.